Byś była na fali. Wdech i czujesz, jak fala.
O Jezus Maria. Siemanko mordeczki, ja jestem Blow i dzisiaj witam was w czymś zupełnie nowym. Było już coś takiego na moim kanale. Ale dzisiaj będziemy reagować na Randka w łóżku, odcinek specjalny, zobacz najciekawsze momenty programu. Czemu ja? <laughs> Czemu ja? Ale tak, donieśliście mi, że jest nowy, dziwny program i żebym nagrał, jak reaguję na ten program, więc proszę bardzo. Od razu mówię, że ten program jest z mojej ulubionej stacji TLC Polska. Nic mi za to nie zapłacili. A moja ulubiona, ponieważ tam wychodzą najdziwniejsze programy. Jeśli nie pamiętacie, to kiedyś miałem taką serię, gdzie reagowałem na dziwne uzależnienia ludzi i właśnie ten program był z TLC.
It's a comforting feeling.
I tam właśnie dziewczyna jej jadła szkło. <clears throat> Tak. Także podejmuję się wyzwania, trzymajcie mocno za mnie kciuki, jeżeli odcinek będzie wam się podobał, to 40 tysięcy łapek w górę i nagramy jeszcze jeden z tej randki w łóżku. Także jestem gotów i lecimy! Ten moment, gdy chcesz kuźwa pstryknąć palcami, że było tak kinowo zajebiście, ale zapominasz, że przecież nie potrafisz pstrykać palcami. Dobra, lecimy. Okej. No kuźwa nie okej. Dobra, więc let's go! O, zupełnie nie wiem, o co chodzi w tym programie i jestem ciekaw, także let's go.
Sławek.
Cześć, Jowanka.
Ten program jest po polsku, dziubas! Już mi się podoba. Dobra, Sławek, Jowanka.
Miło poznać.
Co się wydarzyło, gdy dwoje samotnych nieznajomych spotkało się po raz pierwszy i otrzymało polecenie?
Do zebrania 12 zawieszek Yoka i Watch. Nie chcę żadnych zawieszek. Co tam? Rozbierzcie siebie nawzajem? Co ja kuź, to jest na pewno... No to jest YouTube, więc chyba nie będzie żadnych treści takich złych. Uwaga. No ile jeszcze będziecie się rozbierać? Jeszcze kolejni!
Mogę zacząć od krawata. Ręce do góry.
To odwróć się tyłem do mnie.
What the fuck? Wybaczcie, ale... Dobra, to jest normalne, ludzie się spotykają po raz pierwszy i pierwsze co dostają, w ogóle dostają polecenie i dostają polecenie rozbierzcie się nawzajem. Czy może to jest to... No nie wiem, dobra.
Ładnie pachniesz.
Nie każda randka kończy się w łóżku, ale ta się w nim zaczęła.
Patrzysz na łóżko. Hej, nie idźmy do łóżka tak szybko.
No patrzę na łóżko.
Zostali połączeni, ponieważ oboje szukali miłości.
Nie, Dziubas, ja się już boję się tego programu.
Jak się zachowali w tej... Umówili się na kolejne spotkanie?
Jakby co to...
To jest randka w łóżku.
Co tu się stało?
To jest
Co to? Okej.
randka w łóżku. Andrest Polska. Odciniejsze i najbardziej wzruszające momenty z polskiej edycji programu.
Okay. Lecimy! Lecimy! Dawaj! Dobra, zaczynamy. Łukasz, Piotr, Karol! Karol był... To nie... Dobra, będę już spokojnym i normalnym youtuberem na burzliwe czasy. Ale był Karol i to nie byłem ja.
Kilkudziesięciu singli z całej Polski zdecydowało się na odważny krok i w poszukiwaniu miłości wzięło udział w wyjątkowym eksperymencie miłosnym.
No bez jaj, no jak? Naprawdę? Naprawdę ktoś w poszukiwaniu miłości poszedł do programu, gdzie... Serio...
Ci ludzie pokonali swoje zahamowania i W nadziei, że zmienią swoje życie.
Niesamowite. A czemu tak mówisz?
Mam na imię Jowanka.
Mam 40 lat i przyjechałem.
Ej, ja ją znam, ja ją kojarzę. Czy to jest YouTube? Ej, ja ją znam. Patrz, dziubas, co ci teraz pokażę.
Hello guys.
Oklaski teraz, brawo. Klasz. To chyba ta sama dziewczyna, nie? Nie wiem, czy to ta sama dziewczyna, ale wydaje mi się, że to ta sama dziewczyna. I sam siebie teraz zaskoczyłem, ale okej. 1-0 dla mnie.
Mam 40 lat i przyjechałem z Wrocławia.
Od 3,5 roku jestem singielką.
Cześć, nazywam się Karol, mam 20 lat i nie wychodzę z domu. Trochę takie trudne sprawy z tego, ale dobra.
Zmierzyli się z szeregiem ekscytujących wyzwań.
O!
Na początek poznanie osoby, która została dla nich wybrana.
Cześć. Karina.
No elo. Dobra, to jest pierwszy krok, trzeba się poznać.
Iza.
I od razu lecimy do łóżka.
A jak wiadomo, pierwsze wrażenie jest najważniejsze.
Dokładnie, pamiętajcie, to jest najważniejsze.
Ty też.
Jak się czujesz?
O.
Dobrze.
Dobrze.
A jak ty się czujesz?
Też dobrze, ale jakieś takie poddenerwowanie.
Przepraszam, naprawdę przepraszam, ale co to jest? No jak się czuję? No tak, trochę zestresowany. Ja rozumiem, ja sam się bardzo stresuję takim, że nigdy nie brałem udziału w takim programie, ale...
Max stres, sucho w ustach.
A, dlaczego?
Już po chwili rozmowy uczestnicy stawili czoło największemu wyzwaniu.
Rozbierzcie siebie nawzajem.
O, muzyczkę dajcie teraz.
O, czekaj.
Oj, Ciężko z guzikiem.
Guzików nie ma.
No bez powiedzcie, że to jest jakiś aktorzy, że to naprawdę ktoś powiedzieli im w tym programu o co tam chodzi, czy oni tak po prostu poszli i nie wiedzieli co będzie.
Trzeba do góry i będę już do rosołu.
Trzeba do góry.
O Jezu, jeszcze ta muzyka taka.
Niektórzy poradzili sobie nadspodziewanie łatwo.
Tu będą dymy ludzie, tu będą, to czuć, że będzie coś się działo.
Niech to już będzie, będę robiła po omacku.
Szczerze mówiąc, podziwiam, naprawdę.
Mężczyzna, nagi, dosyć.
Naprawdę podziwiam tych ludzi, że... No nie wiem, nie byłbym w stanie pójść do programu i później mieć świadomość, że pół Polski, tam jest wyświetlenie, 500 tysięcy osób, jak nie więcej, zobaczy mnie w bokserkach.
Co? Do łóżka.
Teraz będzie akcja.
Obok zupełnie obcej osoby. Zdarzyło się, że stres wyłączył dobre maniery.
W skarpetkach do łóżka.
Pani ma ładne skarpetki, no już się nie czepiajmy, tak? Są fajne. Chociaż... Dobra, zdaj mi te skarpety.
Zobacz, jaki pośpiech, tak? Co?
Pierwsze, jak wszedłem do łóżka, to sobie pomyślałem, o kurczę, co będziemy robić?
Właśnie, co będziecie robić? To jest dobre pytanie.
Co jeszcze można robić w łóżku poza tym, o czym każdy z was od razu pomyślał?
O czym pomyśleliście, zboczeńce? Bo ja pomyślałem o spaniu. No.
Wy też? Kasiu, nakarm go Adamie, rozpoznaj składniki. Czy to jest YouTube? To jest... Ja takie challenge robię, tylko że nie w łóżku. No jak na YouTubie się czuję? Będą jeść i po prostu rozpoznać składniki. Boję się konkurencji już.
A, to dzięki, dzięki. Otwórz buzię.
Ale dobre, ale to dobre.
Niektórzy mieli okazję, aby zauroczyć swojego partnera tańcem.
Natalio, zatańcz zumbę dla Kuby.
I mówisz, że 2 lata, tak?
O Jezu.
Nie nazwałabym tego tańcem, to raczej było takie wyginanie się i próbowanie uwieść mężczyzny, powiedzmy, tym ruchem ciała. Myślę, że Karolowi się spodobało, bo...
Proszę pani, mi się... Ja nawet nie patrzę, ale miło, że pani chciała, żeby mi się podobało.
To chciałam mu przekazać. Chciałam mu powiedzieć, że jest chciany.
Jak tu zaraz się będzie coś działo chyba.
Zainteresowana i że tańczę tylko
Zaraz chyba będziemy musieli przejść na inną stronę. Nie, ale tak serio...
Okazał się nie tylko domeną kobiet.
Karol chyba jednak wolał tamten taniec, naprawdę.
Jakby było jakiegoś ładnego kawałka muzyki jakiejś.
Nie zrozumcie mnie źle, ale naprawdę nie rozumiem, co to jest? Randka w łóżku, no.
No ten taniec zrobił na mnie takie pozytywne wrażenie. Myślę, że gdyby
Wiecie, co na mnie zrobiło duże wrażenie? Jego spodenki w owieczki. Naprawdę są zajebiste. Daję łapkę w górę.
Nie. Boże!
Ja nie jestem dobry w pompkach, nigdy nie ten.
Napierdziela, nie jestem dobry w pompkach. Widzicie, jeżeli myśleliście, co można zrobić w łóżku, ja myślałem, że można spać, ale można przeciągać linę, można robić pompki.
Można też spróbować zaimponować kobiecie.
Andrzeju, pokaż Marii, jak prawidłowo oddychać. Andrzeju, do dzieła.
Prawidłowy oddech. Oddychamy nosem.
To się jak na niego patrzy, ja identyczny mam teraz wzrok, o co chodzi? Jak się oddycha? Teraz się nauczymy, jak się oddycha. Poradnik 2017, 16.
Nie, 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 nie. Jedna noga jest oparta o
O kurde, ale brzuszek.
Uda, druga noga.
Dobra.
Może... Oddychamy klat. Wdech i w trakcie wdechu żebra rozchodzą się na...
Ale kim on jest? Czy on to jest jakiś człowiek, który rzeczywiście powinien tego uczyć, czy to jest jakiś przypadkowy ziomek?
I poczuj się, jakbyś płynęła, tak?
No nie.
Jakbyś była na fali. Wdech i czujesz, jak fala.
O Jezus Maria. Żyję, żyję. Chyba naprawdę byłem na tej fali. Jak daleko posunęlibyście się na pierwszej randce? Jak myślicie, posuną się na pierwszej randce?
Przygoda na jedną noc.
No dobra, wyspowiadasz się?
Mi się nigdy nie zdarzyło.
Nigdy, nigdy?
Bo
Jaki zaskoczony!
Do łóżka, to musi przedstawić mi całe dossier lekarskie.
Ten gość, o kurde, nic z tego nie będzie. Doroto, zaśpiewaj dla Andrzeja. Ja czuję, że to już będzie koniec, bo ja naprawdę już nie daję rady powolutku.
Dawaj,
Ale nie, no może ta pani ładnie śpiewa. Ja na przykład brzydko śpiewam, dlatego się...
La patrie, alors je croirais arriver.
Contre nous dit la tyrannie, formez vos
Ale po co jest ten zoom na jej tyłek? Kurde!
bataillons, marchons, marchons.
Dorota zaśpiewała, no nie no, normalnie powaliła mnie na kolana. Ja wiem.
Myślałem, że powie, ale słabo.
Może być.
Nie.
Uważaj, ten, weź sobie włosy może jeszcze, żebym ci nie pobrudził.
Nie, bo...
Włosy. Na masę.
Nie, mam już dość tego programu. Na dziś dla mnie to koniec, ale poczytajmy komentarze, bo czuję, że to będzie najlepszy. Uwaga. Zaraz zaczną robić serial, jak oni srają. W sumie nie głupia. Czy, że nie głupi komentarz, nie, że nie głupi pomysł, nie chciałbym tego widzieć. Zgubiłem się w internetach. To jest to, co myślałem przez cały ten program. Jak trzeba być bardzo spierdolonym, aby wybrać... Okej, tego nie czytam. Co ja tu robię? Gdzie ja trafiłem? Czy to są komentarze pod moim kanałem? Czy to... Okej, bo czasem mam takie komentarze. <laughs> Niewątpliwie jest to nieco kontrowersyjny program z dawką przymusu, ale jednak w głównej mierze ukazując tą niezręczność, neutralność, choć gdzieś tam ciąży na człowieku presja telewizji. Dobra, nie chcę mi się już tego czytać. Ja tam bym od razu majteczki w dół i... Dobra, w komentarzach chyba też się zgubiłem. Więc mordeczki, bardzo dziękuję za podesłanie tego programu, naprawdę bardzo chciałem go widzieć. Więc jak chcecie więcej z odcinków z tego, to zostawcie kciuka w górę, a TLC Polska, proszę nie zdejmujcie tego filmiku, zostawcie go, nie usuwajcie go, proszę, wiem, że tu, proszę. Także ja wam bardzo dziękuję za odcinek, widzimy się w kolejnym, trzymajcie się i piąteczka. Co to było?